Dziś zapraszam na film z ogromnymi zakupami do domu. Jak widzicie, będą tutaj z różnej kategorii rzeczy do domu i do ogrodu. Pogoda niestety płata nam w figle. Ostatnio były takie upały, a teraz cały czas pada. Wybrałam okno pogodowe, troszkę kropi, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało. E, więc słuchajcie, może o tych sprzętach za chwilę zacznijmy od czegoś przyjemniejszego. Czy domyślacie się, co tutaj będzie, jak do domu? Przybliżyłam się tutaj do Was z tymi kartonami. Naklejka, uwaga, szkło. No już tutaj może coś zwiastować. I w środku jest, słuchajcie, przesyłka od ceramiki Dalia, którą Wam ostatnio pokazywałam. Pojęcia nie mam, co jest w środku, ale jestem bardzo podekscytowana. Jak zawsze ceramika zapakowana jest pancernie. Oj, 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 ja tu widzę, słuchajcie, coś dla moich malutkich piesków. Tak mi się wydaje, że to jest miska dla psa. Zobaczcie, jaka cudna. No rewelacja. Uwielbiam. No i też jest taka, wiecie, malutka, nie taka gigantyczna dla moich maluszków i z tym pięknym, kwiatowym dekorem. Otwieram kolejną rzecz i w opisie e, tego filmu dostaniecie linki do wszystkich produktów, jakie Wam pokazuję. A ceramikę Dalia kupicie u nich na grupie na Facebooku. I dla wszystkich, którzy tak jak ja lubią jakieś okazje, promocje, to tam często są i też można dostać niższe gatunki, na które naprawdę są fajne zniżki. I tutaj mamy, słuchajcie, chyba jakąś miseczkę. O, i jagódki. Kocham jagódki. To jest coś, słuchajcie, co uwielbiam do jedzenia z owoców numer jeden i w ceramice tak samo, więc jest tutaj przepiękna miseczka. Zobaczcie, kobaltowe wykończenie. W środku jagódki z listkami. No coś pięknego. Tutaj coś naprawdę ciężkiego, więc moja kolekcja ceramiki się powiększa. O takie fajne, bo ja już tutaj widzę letnie, wakacyjne wzory. W poprzednim odcinku, gdzie pokazywałam ceramikę z Dalii, było też mnóstwo takich jesiennych liści, co Wam się bardzo spodobało, nie dziwię się, bo to był taki bardzo oryginalny i nietypowy wzór. Coś ciężkiego. Ja już tak z niecierpliwością to otwieram, ale wiem, że w ceramice pośpiech nie jest wskazany, żeby nic tutaj się, słuchajcie, nie zbiło. Bardziej chodzi mi o to, żeby nie wyleciało z moich rąk. Zobaczymy, czy zdążę przed deszczem, <laughs> takim już poważnym. Odwijam, odwijam, odwijam i odwinąć nie mogę. Ale tu widzę, że jest nie jedna rzecz, ale już chyba widzicie, jaka to jest dekoracja. Wyjmę ten środek.
Bo tu mam aż dwie rzeczy. Są to przepiękne truskaweczki. No zaraz po jagodach truskawki. To jest coś, co uwielbiam i kocham. Tak wygląda fajna taka miseczka, myślę, że na truskawki, ale też na taką letnią, wiosenną sałatkę. Oczywiście tutaj mamy Dalia, Bolesławiec i podpis, kto malował, oczywiście wyprodukowane w Polsce. Oczywiście Wam pokażę za chwilę te wszystkie rzeczy z paczki razem koło siebie, bo ja uwielbiam robić wtedy takie zdjęcie, ale kolejna miseczka jest już zupełnie, słuchajcie, z inną dekoracją i bardzo dziękuję za właśnie mnóstwo różnych wzorów, żeby móc Wam pokazać różnorodność i to jest bardzo fajne, zobaczcie tutaj połączenie, ponieważ tutaj mamy mocno kobaltowy wzór, ale taki niestandardowy, nie w kropeczkę, tylko w kwiatki. I spójrzcie, jak ten, który nie jest tak bardzo kobaltowy, ma tylko takie wykończenie, pięknie się z tym prezentuje. Nic się nie gryzie, pięknie się to wszystko łączy. Sprawdźmy, co będzie dalej, ale powiem Wam, że tutaj już tak widzę przez folię dekorację, której jeszcze nie miałam i to będzie też taki kształt, jakiego nie mam. I mamy tutaj tym razem wzór w takie duże kwiaty. Takiej dekoracji jeszcze nie miałam. Bardzo ładne, wielkie kwiatki. Wydaje mi się, że z tymi wzorami jesiennymi też będzie fajnie wyglądała w połączeniu. Miszmasz to jest coś, co lubię w połączeniu w ceramice, w ogrodzie, w życiu, żeby było wesoło, kolorowo. Jak jak to nad tymi nożyczkami różne rzeczy się działy. Słuchajcie, tak wyczekiwałam na paczkę, od razu jak do mnie przyszła, postanowiłam nagrywać. I tak sobie myślę, że chyba nie będę czekać do niedzieli z kolejnym filmem i wrzucę Wam go jak najszybciej. Właśnie dajcie znać, czy porą wakacyjną macie czas na oglądanie większej ilości filmów, czy zostać przy jednym tygodniowo, tak jak ostatnio robię. Otwieramy, ale widzę tutaj, że będzie wzór, którego jeszcze nie mam i też pani Ewelina napisała mi wiadomość, że się zasugerowała tym, co powiedziałam i tutaj dorzuciła mi troszeczkę miseczek, więc fajnie, bo miałam, myślę, że braki w tym temacie. I tutaj coś pięknego. Ślicznie wygląda ta miska i mi się kojarzą, słuchajcie, te kwiatki, które tutaj mamy z talerzykami, które ostatnio dostałam. No u mnie ceramika cały czas jest w użytku, więc akurat ściągnęłam ze stolika. Spójrzcie. Moim zdaniem właśnie świetne połączenie na przykład z tym wzorem. I tutaj mamy taki falowany brzeg. Ostatnie rzeczy z tego kartonika, ale jak widzicie pod spodem jest jeszcze jeden, więc szykujcie się na mnóstwo dobroci razem ze mną. Tutaj coś nieco lżejszego, więc będę otwierała to Ostrożnie. Tutaj trochę się spodziewam, co to może być, ponieważ dostałam również informację, żeby ostrożnie otwierać, bo będzie tutaj coś ze szkłem i widzę i po prostu powiem Wam, że uwielbiam właśnie połączenie ceramiki i szkła. I tutaj mamy taki piękny kieliszek, szklaneczkę, pucharek, jak zwał, tak zwał, na pięknej ceramicznej stopce. No, rewelacja. I spójrzcie, jaki piękny mamy, powiedzmy, deserowy komplecik z tym półmiskiem i szklaneczką. I tutaj myślę, że będzie druga szklaneczka, ponieważ podobna wielkość opakowania, jak również waga, bo jest to duże, ale niekoniecznie tak bardzo ciężkie. Dużo folii przed nami, ale już mogę Wam powiedzieć, że będzie tutaj inna dekoracja, więc bardzo fajnie, że coś nowego. O, to jest coś mojego ulubionego, czyli jagódki. Jesteśmy jagódki, czarne jagódki. Jakaś taka była piosenka. Hmm, bajka. Po prostu bajeczka. I stopeczka ceramiczna. Ostatnia rzecz w tym kartoniku, szczerze mówiąc, no nie mam pojęcia, co to jest. Nie jestem w stanie zgadnąć. I mamy tutaj ślimak, ślimak, pokaż rogi. Ślimaki w moim ogrodzie częstymi gośćmi są, więc myślę, że nawet fajnie dodać do jakiejś dekoracji z kwiatami właśnie taką ceramiczną ozdobę ślimaczkową. Ok, możemy się już pozbyć jednego kartonika. Szukam nożyczek, ponieważ będą mi tutaj potrzebne i zobaczmy, co będzie w tej paczce. No powiem Wam, że chyba jest jeszcze cięższa <laughs> niż tamta poprzednia. Zaraz się okaże, jaka będzie jej zawartość. To jest coś, co lubię. Takie właśnie nagrywki z pięknymi rzeczami do domu, do ogrodu. Nacieszyć oko i korzystać oczywiście codziennie z tych pięknych dobrodziejstw. Tutaj nie zgadnę na razie, <laughs> ale otworzę razem z Wami. Widzę tu już jakąś dekorację, której na pewno nie mam. Oj, to na sto procent nie. I będzie mi mega pasowała do mojego ogrodu, tyle mogę Wam powiedzieć, ale otwieram oczywiście bardzo ostrożnie. Widzicie uśmiech na mój twarzy, naprawdę takie dodatki, które zdobią nasz dom, są wspaniałą dekoracją ceramiczną. I tu mamy taką dynię. Dynię, która ma listki, szyszki, czyli coś po prostu idealnie do mojego ogrodu. Jakoś tak się składa, że jak ja nagrywam odcinek, to taka pogoda wręcz jesienna, <laughs> więc i dekoracje pasują. Deszczyku prosimy o chwilę przerwy.
No i co mamy w środku? Uuu, wow, chyba jakiś dzbanuszek. Ja rozetnę sobie folię, bo ja już nie mam na to cierpliwości, żeby to odwijać powolutku, bo ja chcę od razu zobaczyć, jak to wygląda. I dzbanuszki, fajnie, zobaczcie, akurat na jakąś e, lemoniadkę. Super. Ta dekoracja, którą Wam przed chwilą pokazywałam na miseczce. Spójrzcie, w środku nawet jest też taki delikatny wzór. Choć ja Wam powiem w ogóle, że ja lubię dzbanki ze względu na to, że one fajnie nadają się również jako dzbanki na kwiaty, więc możemy sobie wykorzystać to zamiast wazonika. Dobra, a w środku chyba kolejna miseczka, słuchajcie. Tak czuję po kształcie. No ja mam nadzieję, że to jest miska dla psów. Właściwie wszystko można z tego podać i ze zwykłych miseczek pieskom jak <laughs> najbardziej też takim mniejszym, ale już odpakowuję. Tutaj chyba dekoracja, której jeszcze u mnie nie było, z tego co widzę przez folię. A nie, to jest z tych kwiatków na talerzyku, co przed chwilą Wam pokazywałam, które dostałam w poprzedniej paczce, więc taka oto słodka <laughs> miseczka, no po prostu bajka. I to jest fajne, ponieważ słuchajcie, ja mam jednego pieska, który drapie w miskę, żeby coś dostać, żeby o sobie przypomnieć. No i niestety z takich lekkich misek mi się rzeczy wylewają, rozsypa, rozsypują, a to na pewno będzie nie do ruszenia. Cóż dalej, cóż dalej? Widzę jakieś jagody. Dobra, to dowiedzmy się. Jakaś taka chyba nietypowa rzecz, jeżeli chodzi o kształt. Tak jest. Taka ni to miseczka, ni to półmisek. W takim kształcie. Zobaczcie. Na jakieś fajne dodatki, suróweczki. Ja w ogóle uwielbiam robić tak. Jak sobie jem obiad, to właśnie surówkę podaję w takim mniejszym naczynku. Nie dość, że to jest dla mnie wygodniejsze, to jeszcze przepięknie to wygląda. Otwórzmy tutaj, słuchajcie, coś dużego i ciężkiego. Zabiorę to, żeby się nie stłukło przypadkiem. Myślałam, słuchajcie, o tym kredensie na ceramikę i myślałam, e, ale chyba będę musiała zamówić od stolarza po prostu na wymiar. Chciałam kupić coś używanego, starego, ale wiecie, co się boję? Że mi po prostu to nie utrzyma. A szkoda byłoby, <laughs> żeby jakaś półka puściła i wiecie, wszystko poszło. Słuchajcie, tutaj trzecia miska dla pieska. Jeju, jak to będzie pięknie wyglądać. Ja to zrobię na bank. Takie nagranie, że tutaj na tarasie z widokiem po prostu na mój ogród pieski będą jeść z tych pięknych misek. Wow, ten wzór mi się tak podoba. Zobaczcie. Super. I w środku motylki.
Bajka. Słuchajcie, no jak na razie mam cztery pieski i wydaje mi się, że to jest czwarta miseczka, więc jak pojawi się piąty, to zdecydowanie trzeba będzie mu sprawić taką, <laughs> żeby nikt nie był zazdrosny. Oj, to jest dla mnie tak przemiła rzecz, bo szczerze mówiąc, e, trochę się czuję, jakby ktoś czytał w moich myślach, bo ja tak mówię sobie, kurczę, ja tutaj mam taką ceramikę z Bolesławca, to dla piesków by się coś przydało. Czysta manifestacja. A nie, to jest miska dla mnie. Ale wiecie, co ostatnio mój piesek zrobił? Wszedł na stół, więc on chyba po prostu chciał mieć <laughs> swoją. I tutaj mamy do kompletu. Zobaczcie, tak wyglądają. Bardzo mi się podobają te kobaltowe wzory. No i tamte kwiatuszki są po prostu bardzo urocze. I otwieramy kolejną rzecz ciężką. Tutaj chyba coś z pokrywką albo z ogonkiem. Zaraz zobaczymy. Mamy tutaj, słuchajcie, maselnicę. Zobaczcie, jest pokrywka. I tak ona wygląda, tak się prezentuje. Więc tego wzoru mamy już trzecią rzecz. Fajnie tutaj wprowadzić właśnie inny kolor do mojej ceramicznej bajki, że tak powiem, bo się czuję jak w bajce. Jak codziennie, wiecie, wyciągam sobie te naczynka i je używam, to jest dla mnie coś po prostu wspaniałego. Smakuje wszystko z tego lepiej, naprawdę. O, i tu kubek, jejku, kocham kubki właśnie w tym kształcie. Taka beczułka, kubek czeski, to w zależności. I mamy tutaj, no chyba to jest, szczerze mówiąc, mój ulubiony kubek. Bardzo ładnie wyglądają takie maki, prawda? Mm, super. Ostatnio zachwycałam się właśnie tymi dużymi kwiatami i tutaj jest coś na tej zasadzie, ale w zupełnie innej kolorystyce. No i powiem Wam, to jest moja bajka. Ale tak jak mówią, z czym kojarzy się dalia z kwiatami? No to zdecydowanie się zgadzam, bo są wyjątkowe. Dobra, chyba wszystko udało się odpakować. Tak jest. Niczego nie pominęłam i teraz nie mogę się Wam doczekać, żeby pokazać te wszystkie rzeczy razem koło siebie. Coraz bardziej zaczęło padać, więc muszę się uwijać, żeby tutaj Wam pokazać te przepiękne rzeczy. Zobaczcie, cudne miseczki dla piesków oraz oczywiście zapas miseczek dla mnie. Spodobał mi się ten wzór. Delikatny, taki kobaltowy. I oczywiście coś letniego, jagódki, truskaweczki, szklaneczki boskie. No i moje ukochane jagody, ślimaki, kubek, który po prostu skradł moje serce, maselniczka, nowe dekoracje, nowe kształty, trochę jesiennego klimatu też, a jak? No bajeczka. I dziękuję przepięknie za ten cudny prezent, naprawdę nie mogę wyrazić mojej radości, jestem zachwycona. A więc ceramikę mamy już za sobą, posprzątam ten stolik i przyniosę kolejne paki. Tak jak mówiłam, przynoszę tutaj kolejne paki i pozostając dalej w temacie takim domowo-obiadowo-kuchennym, zamówiłam sobie zestaw trzech patelni. Jak Wam pokazywałam w jakimś odcinku, ja sobie kupiłam taką patelnię, którą trzeba wysezonować, Ale szczerze mówiąc, no coś mi nie poszło. Będę miała kolejne próby, ale y, z polecenia mojej dietetyk mam tutaj z, y, patelnię, słuchajcie, z Gerlacha, które mają powłokę ceramiczną. One się nadają chyba do każdej kuchenki, ale na pewno do indukcji. E, I zobaczcie, słuchajcie, naprawdę są fajne, bo już jedną sobie wcześniej wyciągnęłam, tak się nie mogłam doczekać. I używałam i kupiłam je w rewelacyjnej cenie, właśnie zestaw tych trzech. Wrzucę Wam linka oczywiście i to jest największy rozmiar tej patelni i ta ceramiczna powłoka jest jak najbardziej zdrowa i tym się kieruję w kupowaniu wszystkich rzeczy, których używam do jedzenia, czy to właśnie ceramiki naszej polskiej zdrowej, czy patelni i innych rzeczy. Tak się nazywa ten model Granitex. Ja to jestem dobra, a tu nożyczek brakuje, znalazłam, przyniosłam, a tu mikrofonu nie włączyłam. No dobra, to włączyłam i jeszcze raz nagram. Te mniejsze kartoniki to za chwilę, oj, oj, żeby mi tutaj coś nie spadło. Słuchajcie, postanowiłam kupić jednak e, dużą kosiarkę. E, no mam po prostu ogromny ogród i przyda mi się dodatkowy sprzęt, jednak przy takiej mocno wysokiej trawie e, jednak potrzebna będzie taka kosiarka i kupiłam kosiarkę akumulatorową z Lidla. Była jakaś fajna promocja stacjonarnie. Jeśli znajdę w internecie, to też Wam dam namiary. No i fajnie właśnie, że ona nie jest na kabel, bo jednak ten ogród jest duży. Ja tutaj mam górki, dołki i taka jest prawda, że tam, gdzie mam jakieś spadki e, i niedaleko wodę, to ja boję się puszczać tam moje roboty, więc jednak jak ja mam nad czymś panowanie w moim ręku, no to jak najbardziej e, będę to używać. I czytałam, że opinie chyba są spoko. No i musiałam kupić właśnie też akumulatory. Znalazłam je stacjonarnie w Lidlu, ale no nie w każdym, więc musiałam troszkę się naszukać. I dodatkowo jakaś była jeszcze wtedy promocja w aplikacji, więc skorzystałam sobie, kupiłam je taniej. No ale wiecie, czego nie było? Nie było do nich ładowarki, więc musiałam po prostu złożyć zamówienie online <laughs> w Lidlu. Ale stwierdziłam, że jak już sobie kupiłam akumulator, no to kupię sobie też do tego jakiś inny sprzęt, no bo wtedy można po prostu, wiecie, te wszystkie wiertarki, te sprzęty do ogrodu na jednych akumulatorach. E, I kupiłam taką małą podkasiarkę, podkaszarkę. E, Ona jest e, jakiejś takiej mniejszej mocy, ale myślę, że właśnie do takiego przycinania delikatnie trawy przy rzece, to tam będzie spoko, tam taka jakaś wysoka trawa nie jest, więc jeżeli nie będzie to na kablu i będzie to lekkie przede wszystkim, bo ja mam jedną od taty tutaj pożyczaną na akumulator, ale wiecie co, no po prostu jest ciężka. No może tutaj tak nie widać, ale trzeba mocno pod górkę w niektórych miejscach wejść i to jest zupełnie niewygodne. Więc no będę testować, będę sprawdzać, jednak no trzeba tutaj trochę sprzętu zainwestować. No a wiecie jak to jest? Jak robisz zamówienie w sklepie internetowym, to tylko po tą ładowarkę, to czy kupisz tylko to? No oczywiście, że nie. Kupiłam też coś dla piesków, ale pokażę Wam to w kolejnym vlogu po prostu. A teraz skupmy się na tym, czego ja tu jeszcze nie widziałam, a założyłam to zamówienie jakiś czas temu.
Na pewno będzie też coś do kuchni ze sprzętów, no ale dobra, przypomnijmy sobie. Takie to są, słuchajcie, minusy, że kupisz paczkę, nie otworzysz od razu, a chciałam to zrobić razem z Wami w filmie i już nie pamiętasz, co dokładnie tam jest, więc zobaczmy. Mamy tutaj trochę papierów. <laughs> Czy jest ta e, ładowarka? No właśnie, to był powód tych zakupów, a jak widzicie, jest wielki karton. Oprócz tego kupiłam coś, co chciałam zamówić i czytałam kiedyś w opiniach w internecie i nawet spoko była tego cena. Spieniacz do mleka, ponieważ chcę właśnie pić matchę z mlekiem i mlek, z mlekiem spienionym fajnie by to pasowało, więc jest spoko moc, także mam nadzieję, że się sprawdzi. No ja nie mam ekspresu do kawy, więc wiem, że niektórzy po prostu te mleko sobie spieniają oddzielnie w ekspresie. Kupiłam również młynek do kawy. Może być do kawy, ale wiecie, do czego też może być fajny? Do siemienia lnianego, bo je powinno się jeść tak bezpośrednio po sproszkowaniu, nie kupować sproszkowanego, więc też był spoko cenie, w ogóle w jakiejś chyba dużej promocji był ten młynek. Kupiłam taką lampę, ona jest chyba na baterię, chyba tak, ale mam plan sobie kupić takie akumulatorki, chyba z Ikei te baterie do ładowania są dobre, z tego co czytałam. I to jest taka lampa LEDowa, gdzieś tam do pracy w ogrodzie mi się przyda, żeby gdzieś przyświecić. Mam trochę tego oświetlenia, ale wiecie, no czasem jednak się przydaje. No i taki zwykły, typowy spieniacz sobie też kupiłam. Stwierdziłam, że też może się przyda, a nie mam czegoś takiego, a kosztowało naprawdę bardzo, bardzo, bardzo malutko. Także tutaj, słuchajcie, niby zamówienie było po akumulator, ale jak widzicie, też troszeczkę rzeczy do domu wpadło. No, te sprzęty akurat potrzebowałam, także fajnie, że udało mi się dostać je w spoko cenie. Tutaj, co to jest? Ok, to będzie produkt dodatkowy, więc otwórzmy sobie, może nie będę dokładnie tego otwierać, tylko Wam po prostu pokażę, ale tą kosiarę trzeba zdjąć. To się dziś ubrałam na deszcze i na dźwiganie. <laughs> Ale czego się nie robi dla filmu. Wiecie, o co chodzi, z pięknym widokiem. No i tutaj główny sprawca zamieszania i tego ogólnie tematu domowego, no to Karcher. Mam tutaj dom i ogród z ogromną ilością drzew i drzew, które też pylą. No i zobaczcie, tutaj przede mną jest kostka, która uległa na pewno zabrudzeniu, trzeba ją oczyścić. No i tutaj spróbowaliśmy taką zwykłą myjką ciśnieniową, no i coś poszło, to było samą wodą. Niestety e, tamta myjka miała bardzo małą moc, więc no nie powiem, przesiedziałam kilka dni na zgłębieniu tego tematu wzdłuż i wszerz. Przeczytałam internety, można zamówić firmę, która zajmie się e, oczyszczeniem tej kostki. Natomiast jak ja mieszkam w takim miejscu, to ja myślę, że to co jakiś czas po prostu będzie się to brudzić, więc fajnie byłoby mieć taki sprzęt.
Więc skusiłam się na Karchera i wybrałam taki model, który ma największą moc. Na tym bardzo mi zależało. I tutaj również jest woda podgrzewana do sześćdziesięciu stopni, więc mam taką nadzieję, że uda mi się też oczyścić bez jakiejś chemii. Chemię mam, w gratisie w sumie dostałam, jak robiłam zakupy. Wrzucę Wam linka do tego modelu. Powiem Wam, że skusiłam się na niego e, dlatego, bo jest naprawdę bardzo dużo tych myjek Karcherów i tak się zastanawiałam, czym one się różnią, ale pokażę Wam może tutaj. Nie chcę teraz tego odpakowywać. Odpakuję to w jakimś vlogu i Wam pokażę, jak to robię, bo teraz ten deszcz pada. Natomiast chodzi o to, że tutaj jest ten bęben na wąż i to jest bardzo dobra rzecz, że po prostu ten wąż nie będzie mi się nigdzie plątał. Mam Karchera do mycia kanapy i sprawdza mi się do tapicerki. I tutaj dodatkowo, w jakiś gratis to był, dostałam szczotkę, jakąś e, końcówkę, wiecie o co chodzi, ale tutaj też jest fajne, że jest taka specjalna końcówka, wielka szczota. Ja po prostu te opakowanie będę przewracać wzdłuż i wszerz. Uciekajcie pieski, żeby nikt tutaj przypadkowo nie został. Czy wy widzicie tu z tej strony? Jest taka wielka szczota i ona jest podobno do kostki, więc ja będę używać, ale już może nie będę do góry nogami tego przykręcać, bo to chyba musi stać tak. Tutaj jeszcze jest dodatkowo jakaś myjka do ciśnienia. Także no, będę testować, będę się bawić. No, powiem Wam tak, ja lubię takie gadżety i zabawki. Najbardziej nie lubię tego, żeby przeczytać instrukcję i to w ogóle wszystko złożyć, zmontować, ale jak już jest to złożone, jak już wiem, jak to używać, to jak najbardziej e, lubię takie sprawy. No i tutaj mamy taką dodatkową myjkę EcoBooster. Wydaje się ona fajna, zobaczcie, nawet jakieś drewniane ławki. Słyszałam, że elewacje ludzie myją, no nie wiem, wiele rzeczy to jest do wykorzystania. Takie myjki ciśnieniowe do samochodu też. Kurczę, może samochód powinnam umyć. W każdym razie dajcie znać, czy macie myjkę ciśnieniową, czy z Karchera, czy z jakiejś innej firmy. No jednak czytałam, że warto to zrobić. I w ogóle, to ja tam gadam. Chodziło mi, że warto w to zainwestować. Tutaj mam jakieś środki, które były w gratisie dodane do tego zamówienia. Wrzucam Wam linka do tej myjki. No nie ukrywam, że jest to droga zabawa, ale myślę, że no taka inwestycja na lata. Widziałam, że w ogóle też można teraz przedłużyć gwarancję, jakoś tam zarejestrować coś na stronie, więc będę to robić. Miał być jeszcze jeden chyba dodatkowy środek. Nie wiem, czy nie będzie przypadkiem on w kartonie, ale to się okaże, jak będę już otwierać. W każdym razie te trzy uniwersalne dostałam w gratisie. Uniwersalny środek czyszczący. Miał być jeszcze jakiś chyba do kamienia. Możliwe, że on po prostu będzie W środku. No, z takich sprzętów domowych, no to ja kupiłam jeszcze lodówkę, zamrażalnik wolnostojący, ale no dzisiaj jesteśmy w ogrodzie, więc ten film w ogrodzie również zakończę, a te inne sprzęty będę Wam pokazywała po prostu w domu. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki miszmasz. Nie chciałam tego, z tego robić vloga, tylko po prostu zrobić taki oddzielny film z zakupami, no bo jednak no, trochę tego jest. Dajcie znać, jak Wam się podobał odcinek. Do zobaczenia w kolejnym buziaki. Pa, pa. No i linki do tych rzeczy, o których opowiadałam, oczywiście w opisie.